Jak to możliwe, że kobiety są tak związane, są zniewolone przynależnością do Jezusa, że chodzą za Nim i służą Mu? Być może takie oburzenie będzie udziałem jednego słuchacza dzisiejszej Ewangelii. Tyle, że ten fragment o kobietach, które wędrują razem z apostołami. Razem z Jezusem usługują mu, dzielą się ze swoj, tym, co mają, dzielą się swoimi zasobami. Nie pokazuje podległości, ale ilustruje, jak spełnia się pragnienie Jezusa, o którym słyszeliśmy wczoraj, by człowiek doświadczył Jego miłości i tą miłość posłał dalej w świat. Kobiety, o których dzisiaj mówi Ewangelia Łukasza, są tymi, które doświadczyły, jak Jezus je zauważa, uwalnia, uzdalnia do miłości, uwalnia od demonów, które wiązały ich i nie, po, nie pozwalały cieszyć się życiem, a teraz, jako kobiety, wolne są w stanie dać siebie. Nic nie muszą, a wszystko mogą. Ta służba. Którą pełnią, jest przejawem ich wolności, godności, przejawem tego, że wierzą w swoją wartość, skoro dają innym ze swoich zasobów, to widocznie jest to cenne i to może przynieść jakieś dobre owoce. Prośmy dzisiaj Pana Boga, żeby odnowił nasze myślenia, byśmy służby drugiemu człowiekowi nie traktowali jako przejaw naiwności czy zniewolenia ale przejaw tego, że ktoś doświadczył Bożej interwencji, Bożej obecności, a teraz może uczynić z siebie samego dar.